Z drogi wszyscy chować się, Łebski Harry ma swój dzień. W miasto rusza cały gang, już kocury idą w tan. Wszyscy chcą się wspiąć na szczyt, od rana kręci się ten młyn. Każdy w bandzie ma swój szyk, zauroczy ciebie w mig. Gdzie innych trzeba 100, tam tylko kilku nas wystarczy, to proste jest jak drut. Bo wszak nie może być inaczej. Figiel, kawał, numer, szwas, to żywioł dla każdego z nas. My spełniamy każdą chęć, u nas 2 i 2 to 5. Z drogi wszyscy chować się, Łebski Harry ma swój dzień. W miasto rusza cały gang, może pośród nich zjawisz się i ty sam.
Łebski Harry i zakupy.
Zbliżają się urodziny babci i dziadka i chciałbym im dać jakiś ładny prezent.
Wiesz już, co im kupić, Iggy?
Nie, ale w sklepie na pewno coś znajdziemy.
Hej, to mój szczęśliwy dzień. Każdy lubi mleczko, zwłaszcza ktoś taki jak ja. Uga buga! Co za ponurak. On chyba się już nie zmieni. Rozpiera mnie energia. Czuję się dziś świetnie. Aha! Zapowiada się fantastyczny dzionek. Powiedz a, Spike! Tacy gamonie aż się proszą o nauczkę.
Gdzie ona może być?
Czego szukasz?
Zgubiłam w trawie moją ukochaną obróżkę.
Na pewno gdzieś tutaj jest.
Pośpiesz się, Harry, musimy iść na zakupy. Pożegnaj się już z Sonią, Harry.
Ten mały czasem mnie złości.
Myślisz, że babci spodoba się ten otwieracz?
Oby wystarczyło nam pieniędzy. Jest naprawdę bardzo ładny.
Zaczyna mi się tutaj podobać.
Przepraszam, może mi pan powiedzieć, ile kosztuje ten otwieracz?
Czy chodzi ci o ten? Zobaczmy.
Uwielbiam najprzeróżniejsze sztuczki. Znam ich całe mnóstwo.
Popatrz, mamo, jaki śmieszny kotek! Brawo, doskonale! O, chyba mamy kłopoty. Harry, lepiej bądź teraz grzeczny.
Ej, chodź tutaj!
Przedstawienie było chyba udane. A, znalazłem obróżkę dla Soni.
Jaka ładna klatka, Mercy. Babcia lubi ptaszki. Harry, przestań!
Iggy nie ma poczucia humoru.
O, Polly ma ochotę na pyszne ciasteczko.
Polly chce ciasteczko?
Spadaj, kocie!
Ej, kocur, wynoś się stąd!
Ej, nie znają się na żartach. Hej, śliczna kocia obróżka. Gdybym tak przekonał Iggiego, żeby zechciał ją kupić, Sonia zamiauczałaby z zachwytu. Nie.
O, jaka śliczna obróżka! O, to ty, skarbie, to ty? Panie sprzedawco, ten kot ma ochotę na obróżkę.
<laughs> Zdaje się, że czas na małe kocie porządki.
Hej, on wypuścił wszystkie zwierzęta!
3, 2, 1. Miłego fruwania! <laughs> Aha.
Ty, kocie, zabieraj się od tych rybek!
Nieźle. Mokre lądowanie.
Wracaj tu, ty łobuzie!
Harry, ostrożnie!
Zapomniałem. Obruszki.
Babcia będzie w siódmym niebie.
Rety, chciałbym mieć kartę kredytową.
Ten kot to istne utrapienie! Poczekaj, no, dorwę cię, dorwę cię!
Pierwsze piętro. Wrotki, lotki i kotki.
Może by kupić babci jakieś perfumy?
Tam jest, za nim!
A, makijaż.
Gdzie on jest?
Tam jest, tam!
Harry!
Harry, gdzie jesteś?
Harry, gdzie jesteś?
To ostudzi zapędy tego kota.
Igi zamykają sklep.
Ale gdzie jest Harry?
O nie, pora zamykać.
A, ratunku! Dzięki, kocie!
Nie ma sprawy. Kiedyś ty pomożesz mnie.
Dzięki, ptaszku. O nie, jeszcze jeden.
Spróbujmy się dostać na zaplecze. Być może tam jest jakieś wyjście.
Niespodzianka! Szybko, tutaj, tutaj! A!
O, jest Harry!
No to bywaj! Do zobaczenia!
Aha. Hej, obruszka Soni! Super! Ha. Wiesz, Soniu, znalazłem twoją obruszkę.
O, Harry, jesteś taki cudowny!
<laughs> Wiem o tym. <laughs>